Tyn film publikuja dopiyro teroz. Czekołech, aż wyjadymy z Korei, bo to, co nagrywołech, nie do końca było legalne. W tej przygodzie dookoła świata sōm tyż i taki nieciekawe miejsca, kiere trza ôdwiedzić. Dzisiej zabierōm was do strefy zdemilitaryzowanej na granicy z Koreą Północną. Na tym pasku ziemi, dwieście pięćdziesiąt kilometrów długości i czterech szerokości, przez dziesiątki lat ukryto tysiące min przeciwpiechotnych. Wszystko zaczęło się po drugiej wojnie światowej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Korea, wcześniej okupowana przez Japońców, została rozerwana na pół. Z jednej strony wyszli Ruscy, z drugiej Amerykanie. I tak powstały dwa światy, socjalistyczno północ i kapitalistyczne południe. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku północ napadła południe i wybuchła krwawo wojna. Trwała trzy lata, zginyło ponad trzy miliony ludzi, a za tymi kratami kolejne miliony. Do dziś.